Po raz kolejny na kępińskim rynku odbyła się edycja Zrywu Wolnych Serc. Akcja realizowana jest przez Komendę Powiatową Policji. Tym razem w działania włączyło się gimnazjum w Mroczeniu należące do Padportu. Zryw Wolnych Serc zorganizowany jest w ramach działań Profilaktyka a Ty. Akcja rozpoczęła się na Baranowskim Rynku, gdzie dotarła młodzież gimnazjum w Mroczeniu oraz uczniowie szkoły podstawowej. Przypomniano zasady akcji PAD, czyli promowanie wśród młodzieży życia bez używek. Odczytano odezwę, była muzyka, wspólne tańce i zabawy. W ramach akcji uczniowie pojawili się w sklepach, aby przypominać sprzedawcom o zakazie sprzedawania alkoholu i papierosów osobom nieletnim. Następnie akcja przeniosła się na kępiński rynek, gdzie dołączyła młodzież gimnazjum nr 1 i nr 2, a także gospodarz miasta i gminy burmistrz Piotr Psikus. Za udział w akcji dziękował młodzieży komendant policji Waldemar Tyrański.
Z okazji Dnia Dziecka oczywiście się spotkaliśmy, ale również z okazji dnia, gdzie preferujemy zdrowy styl życia przeciwko używkom, przeciwko wyniszczaniu organizmu. Cieszę się, że tyle osób chciało z nami współpracować, przyszło na rynek. Cieszymy się, że możemy się spotkać i wspólnie parę minut pobawić się i pomyśleć właśnie nad tymi rzeczami, które wyniszczają nasz organizm.
Uczniowie śpiewali piosenki, odbył się pokaz i nauka zumby. W samo południe odczytano przesłanie Zrywu Wolnych Serc i przez minutę młodzież położyła dłoń na sercu, aby w tym wspólnym geście połączyć się z uczniami w całej Polsce, również uczestniczącymi w podobnych akcjach i zamanifestować swoją nietolerancję wobec używek i uzależnień. Tradycją już stało się w Kępnie, że wspólnie zatańczono Belgijkę. Włączył się do niej tym razem komendant powiatowy policji w Kępnie, młodszy inspektor Waldemar Tyrański. W tegorocznym Zrywie Wolnych Serc udział wzięło prawie 300 osób. To znacznie więcej niż w roku ubiegłym. Organizatorzy akcji zapraszają już za rok.
Będzie lepiej, daję słowo, nie bój się. Uwierz w siebie, masz już wszystko, poczuj więc, że przed tobą cała przyszłość.